Witam bardzo serdecznie. Dawno nic nie nagrywałem, ale nadeszła pora, aby odkurzyć mikrofon i powrócić na podcastowy szlak. Szczególnie, że mam dobry pretekst, gdyż wystartował sezon 2023-2024, a Anwil ma za sobą już dwa mecze. W przeszłości nagrywałem głównie po konkretnych spotkaniach lub też jakichś wyjątkowych wydarzeniach. Teraz format uległ pewnej zmianie i zapraszam na pierwszy odcinek Anwilowych Wieści. Plan jest taki, aby wypuszczać odcinki w miarę regularnie, najlepiej co tydzień i omawiać wszystko, co w tym czasie się wydarzyło około naszego klubu. Oczywiście na chwilę obecną to jest tylko taki zamysł, zobaczymy, jak ten projekt się rozwinie. Pewnie wprowadzę drobne modyfikacje, może techniczne, może merytoryczne, może zmienię coś w stylu, może będę poruszał także wątki związane typowo z przeszłością. Zobaczymy. Na pewno nie będę chciał wprowadzać zbyt długich nagrywek, aby was nie zanudzić. Krótko mówiąc, Anwilowe Wieści to będzie program, podcast, w którym będę przelewał swoje zwięzłe myśli, myśli typowego kibica na temat spraw bieżących. Ten pierwszy odcinek będzie swego rodzaju mieszanką, gdyż poruszę temat budowy składu, tego, co trener Przemysław Frasunkiewicz stworzył oraz oczywiście pierwszych spotkań, które rozegrały Rottweilery w bieżącym już sezonie. Mam nadzieję, że nie wyjdzie zbyt chaotycznie. Tyle tytułem wstępu, a teraz przejdźmy do najważniejszego. Dwa mecze, dwa zwycięstwa. Śmiało można powiedzieć, że Anwil wszedł w nowy sezon z prawdziwym przytupem. Na inaugurację pokonaliśmy Trefl Sopot 91-83, a w drugiej kolejce wygraliśmy w Łańcucie z Sokołem, a wręcz rozgromiliśmy gospodarzy 88-64. I tutaj bez owijania w bawełnę muszę po prostu powiedzieć, że podobało mi się to, co nasz zespół zaprezentował na parkiecie. I podoba mi się to, jaką rotacją dysponujemy. Bo w meczu z Treflem tak spojrzałem, że z ławki wchodzą tacy zawodnicy jak Amir Bell, Victor Sanders, Kalif Young, Janari Joesar z ławki. Z ławki wchodzili ci zawodnicy, a według mnie to są gracze, którzy mieliby miejsce w pierwszej piątce praktycznie każdego zespołu w PLK. To jest naprawdę coś pięknego i niesamowitego. I to jest nasz duży atut już na starcie. Trener Frasunkiewicz zbudował bardzo szeroki skład, w którym wielu zawodników może pociągnąć wynik meczu, pociągnąć nas do zwycięstwa. W każdej chwili ktoś inny może zaskoczyć.
To było widać na parkiecie, bo nic a nic nie traciliśmy z intensywności. Praktycznie bezustannie mogliśmy nękać swoich rywali, którzy w końcu nie wytrzymywali i po prostu pękali. Ta drużyna, nasza drużyna ma wielkie możliwości defensywne. Już potrafiliśmy to zaprezentować w pewnych momentach, aczkolwiek uważam, że obrona jeszcze nie była idealna, jeszcze mamy sporo do poprawy, lecz patrzę na to z wielkim optymizmem. Widzę też wyraźne różnice w porównaniu z zeszłorocznym składem. Mam tutaj na myśli przede wszystkim to, że obecny Anwil jest bardziej fizyczny, ma większe możliwości do gry 1 na 1, czego brakowało u nas szczególnie na początku zeszłego sezonu. A uważam, że to są kwestie, które w obecnej koszykówce są wręcz wymagane, konieczne, aby osiągnąć jakikolwiek sukces. I to nie tylko na arenie międzynarodowej, gdzie już od lat tak to wygląda, ale na polskich parkietach też to daje dużą przewagę. Przechodząc do konkretów, nie ukrywam, że bardzo cieszy mnie fakt, że w obydwu rozegranych meczach wygraliśmy walkę o zbiórki, a to zawsze bardzo ważny, bardzo istotny, taki powiedziałbym nawet, że fundament sukcesu w koszykówce. I tutaj w tym momencie należy wspomnieć o jednym nazwisku. Mam na myśli, zapewne wiecie kogo, a mianowicie Kalif Young. Już teraz śmiało można powiedzieć, że ten chłopak jest prawdziwym filarem naszej strefy podkoszowej. Kogoś takiego potrzebowaliśmy, to właśnie on, głównie on dodał tej fizyczności pod naszymi obręczami. Pokazał, że jest w stanie zadbać o strefę podkoszową, ma w sobie mnóstwo energii, mnóstwo, to jest prawdziwy wulkan energii, a do tego potrafi rewelacyjnie reagować w defensywie, zarówno w grze 1 na 1, czy po zmianach krycia. Wie po prostu, jak ma się zachować, gdzie stanąć, straszy blokiem, jest po prostu silnym chłopem, którego ciężko przestawić. Nawet trener Frasunkiewicz podkreślił ostatnio, że w jego opinii Young jest jednym z najlepszych obrońców na tej pozycji w ostatnich latach w całej lidze. Mi najbardziej zaimponował swoimi zbiórkami. Mam wrażenie, że ten element sprawia samemu Youngowi mnóstwo radości i dodatkowo go nakręca. Sprawia wrażenie, że wychodzi na parkiet z myślą, on nie musi rzucać, on nie musi robić nic innego, on wychodzi na boisko tylko, żeby zebrać tę piłkę z obręczy i pomóc w ten sposób drużynie. Przy tym bardzo żywiołowo reaguje i tym samym nakręca siebie, nakręca kolegów z zespołu, nakręca kibiców. Jest w ogóle dla mnie takim materiałem na nowego ulubieńca fanów, bo sprawia wrażenie bardzo sympatycznego gracza. Tutaj może to dziwnie zabrzmi, ale odnośnie tych zbiórek, to Young zrobił z tego po prostu sztukę. To jak on zgarniał te piłki, to był prawdziwy występ artystyczny. Pamiętam w dawnych czasach w lidze NBA podziwiałem, gdy Dennis Rodman zaliczał zbiórki za zbiórkami, bił rekordy i to była jego główna rola. W przypadku Younga mam podobne bardzo odczucia, tylko oczywiście wiadomo w innej skali. Fakt jest taki, że w meczu z Treflem zanotował aż 12 zbiórek, z czego 6 w ataku i oczywiście, jak łatwo powiedzieć, 6 w obronie i trzymał naszą deskę. W Łańcucie też nie było jakoś szczególnie gorzej, bo zapisał na swoim koncie 8 zbiórek, a poza tym warto wspomnieć, że otworzył nasz worek z punktami celną trójką, czyli pokazał, że ma znacznie więcej do zaoferowania niż mogłoby się wydawać. Już teraz jest niezwykle ważnym ogniwem naszego zespołu, a myślę, że tak będzie cały czas i jego rola będzie nawet jeszcze może rosła. Krótko mówiąc, cieszmy się, że ten zawodnik trafił do naszego klubu. Te dwa zwycięstwa nie byłyby zapewne tak przekonujące, gdyby nie inny anwilowy as. Victor Sanders dołączył do nas w trakcie zeszłego sezonu, wiadomo, to jest zawodnik po przejściach i szczerze mówiąc wątpiłem, aby przedłużył swoją umowę z Rottweilerami, jednak zatrzymaliśmy Wiktora i to jest ogromny, ogromny plus, a dotychczasowe mecze tylko to potwierdziły. Sanders momentami wygląda, jakby był z innej planety, te kocie ruchy, te nieszablonowe zagrania. Nigdy nie wiadomo, czego od niego oczekiwać, bo potrafi naprawdę wiele. Potrafi rzucić z dystansu, potrafi wejść pod kosz, potrafi rzucić z pół dystansu. To oczywiście wszystko już znamy, ale w obecnym sezonie mam wrażenie, że to wszystko robi jeszcze lepiej. Powiedziałbym, że teraz założył buty prawdziwego lidera. Gdy rok temu dołączył do nas, to wiadomo, że hierarchia w drużynie była już ustalona i on był taki troszkę, może źle to zabrzmi, ale wiadomo, o co mi chodzi. Był taki na doczepkę. Teraz jest z nami od początku i spełnia zupełnie inną rolę. Jest naszym motorem napędowym i widać, że coś takiego bardzo mu odpowiada. Mam wrażenie, że gdy Sanders otrzymuje piłkę, to cały zespół rywali drży, bo po prostu nie wiadomo, co ten czarodziej znowu wyczaruje. Potrafi świetnie minąć i wykreować dla siebie pozycję rzutową albo znaleźć lepiej ustawionego partnera, oddać na obwód, mamy czystą trójkę i wszystko gra. Bo Sanders naprawdę bardzo dużo widzi, nie tylko gra pod siebie, ale świetnie uruchamia kolegów. Na chwilę obecną jest naszym najlepszym podającym. W meczu z Treflem zanotował 7 asyst, a w Łańcucie dołożył 5 asyst. Z punktowaniem też oczywiście nie ma problemu. Treflowi zaaplikował 25 punktów, natomiast w Łańcucie dołożył 16 oczek, chociaż mam takie wrażenie, że w starciu z Sokołem wyższy bieg wrzucił tylko przez chwilę, nie grał na pełnych obrotach przez cały czas, ale to wystarczyło. W tym czasie potrafił zaliczyć świetną asystę, zaliczyć przechwyt, trójkę w kontrze.
Czemu nie? To jest właśnie Victor Sanders. Victor Sanders w wersji 2.0. Dwa razy lepszy, dwa razy pewniejszy, dwa razy bardziej czarujący. Co ciekawe, oba spotkania zaczynał z ławki rezerwowych, ale jak widać, to nie ma dla niego żadnego znaczenia. Jak utrzyma taką dyspozycję albo jeszcze bardziej się rozkręci, to może myśleć nie tylko o tytule MVP, ale nawet najlepszego rezerwowego, co byłoby naprawdę wydarzeniem. W odniesieniu do zeszłego sezonu podoba mi się jeszcze jedna zmiana w formule budowania drużyny. Mam tutaj na myśli to, że wreszcie mamy dwóch pełnoprawnych rozgrywających. Nie jak rok temu, gdy był Łączka, a drugim playmakerem miał być, takim oszukanym playmakerem miał być Phil Green, który totalnie w tej roli się nie sprawdzał, nie czuł tej roli, bo to nie była jego pozycja. Teraz jest zupełnie inaczej. Mamy oczywiście cały czas w swoich szeregach Kamila Łączyńskiego, który niestety doznał kontuzji i jakiś czas musimy sobie radzić bez niego. Jednak przyszła na to szybka reakcja, bo nasze szeregi zasilił Jakub Schenk, co uważam za świetny ruch, bo to sprawdzony ligowiec, który gwarantuje pewien poziom, ale nie jest na tej pozycji osamotniony, bo jest jeszcze z nami Amir Bell. Co do Schenka, to wspomnę tylko, że oczywiście jego umowa na chwilę obecną jest krótkoterminowa, jednak nie wiem, jak to się dalej rozwiąże, szczególnie, że w dotychczasowych spotkaniach naprawdę prezentował się co najmniej przyzwoicie. Bardziej chciałbym pochylić się nad tym drugim, czyli nad Bellem. Amerykanin stracił znaczną część zeszłego sezonu i w czasie okresu przygotowywawczego podczas sparingów było widać, że jest troszkę taki zardzewiały. Czytałem już komentarze, że trzeba go zwolnić i tak dalej, i tak dalej, no ale to jest taka chyba norma w naszym środowisku, że kogoś trzeba zwalniać. Jednak ja nie podzielam tego zdania. Powiem wprost, Bell to dla mnie klasowy zawodnik, gracz typowo pod zespół. On nie musi robić wiele, on nie musi robić dużo, on przede wszystkim nie musi wychodzić na pierwszy plan, ale wpływa na cały zespół, gra bardzo efektywnie. Jego obrona, chyba wszyscy o niej słyszeliśmy, chyba wszyscy już ją widzieliśmy, chyba wszyscy zdążyliśmy już ją podziwiać, ale to nie wszystko, bo on też potrafi rozgrywać. W meczu z Treflem, szczególnie w tej początkowej fazie, w pierwszej piątce wyszedł Schenk i radził sobie nieźle, chociaż gdy był naciskany na całym parkiecie, to miałem wrażenie, że miał drobne problemy. Gdy wszedł Bell, to nasza gra wyglądała inaczej. Amerykanin potrafił odpowiednio dostosować tempo, potrafił odpowiednio przyspieszać i potrafi posyłać świetne podania nawet przez większą część parkietu. Świetnie uruchamiał nasze ataki szybkim podaniem, które momentalnie przenosiło akcję z połowy obrony na połowę ataku. Pod względem zdobywanych punktów też potrafi się włączyć. Wystarczy spojrzeć na mecz w Łańcucie, gdy wystarczyło, że miał tylko trochę miejsca na obwodzie i jak to się zakończyło? Zakończyło się tak, że zaliczył 3 na 3 w rzutach za 3. Jestem niemal pewien, że będziemy mieli mnóstwo pożytku z tego zawodnika.
Już teraz jest dobrze, ale wierzę, że on ma jeszcze mnóstwo, mnóstwo do zaoferowania i ci, którzy go skreślali przed sezonem, przypomnę innego zawodnika o tym samym nazwisku, który całkiem niedawno u nas występował. Na początku też nie miał dobrej opinii, ale z czasem został wręcz ulubieńcem kibiców i wszystkim było smutno, gdy opuszczał nasze szeregi. Tutaj może być bardzo podobna historia i naprawdę liczę, że tak będzie. Muszę też zaznaczyć, że jestem usatysfakcjonowany z polskiej rotacji, którą dysponuje trener Przemysław Frasunkiewicz. Rok temu pod tym względem było troszkę tak niemrawo, bo był Kamil Łączyński, ważną rolę odgrywał Misiek Nowakowski, ale oprócz tego no ciężko, ciężko. Teraz jest inaczej. Łączka jest ciągle z nami i jestem przekonany, że gdy wróci do zdrowia, to ciągle będzie stanowił o sile naszego zespołu, chociaż pod jego nieobecność jest Jakub Schenk, któremu nie można nic zarzucić. Ale to nie koniec, bo tym razem taką naszą główną rolę wśród polskich zawodników powinien odgrywać inny Jakub, Jakub Garbacz. To był dość zaskakujący transfer. Garbacz to uznany zawodnik, reprezentant kraju, specjalista od rzutów za trzy. W każdym razie właśnie w ostatnich latach została do niego przypięta taka łatka, że on jest głównie od tego na parkiecie, ale szczerze ostatnio różnie mu to wychodziło, bo miewał mecze w Stali Ostrów, gdy, nie wiem, odpalił 4 trójki, później notował, nie wiem, 1 na 8 w tym elemencie. Jednak ja liczę, że u nas będzie troszkę inaczej, że trener Frasunkiewicz widzi w tym zawodniku nie tylko snajpera, ale też będzie chciał wykorzystać inne atuty Garbacza. Tutaj mam na myśli przede wszystkim to, że Garbacz potrafi także świetnie atakować obręcz, jest zawodnikiem dość dynamicznym, dość sprawnym fizycznie i wierzę, że to będzie zarówno jego atut na nowo odkryty, który przełoży się na same korzyści dla naszego Anwilu. To zresztą już w przeszłości podkreślał nasz szkoleniowiec i to widać na boisku. Co więcej, Garbacz też potrafi grać całkiem solidnie, efektywnie w defensywie. Szczególnie w meczu z Treflem rzuciło mi się w oczy, gdy utrzymywał pozycję mimo przewagi fizycznej rywala. Potrafił bronić naprawdę twardo i nieustępliwie, nic nie oddawał pola i to jest naprawdę bardzo ważne i bardzo mnie to cieszy, bo tego akurat od niego nie wymagałem, nie oczekiwałem. W dalszej kolejności naszą polską rotację stanowią Mateusz Kostrzewski, czyli doświadczony zawodnik, który raczej nie będzie wybijał się na pierwszy plan, ale popularny Kostek, którego wszyscy dobrze znamy, wszyscy pamiętamy, powinien być raczej takim specjalistą od ciemnej roboty, robić mnóstwo małych rzeczy, które będą pozytywnie wpływały na zespół. Tutaj gdzieś zastawi, tutaj gdzieś zbierze, tutaj gdzieś naciśnie w defensywie I od tego on jest i mam nadzieję, że w tej roli w pełni się sprawdzi. Jest z nami także Igor Wadowski, czyli kolejny doświadczony i znany nam zawodnik. Od niego też raczej nikt nie oczekuje cudów, jest raczej takim zapleczem, uzupełnieniem zespołu, głębszą rezerwą, ale dzięki swojemu doświadczeniu może, powinien przynajmniej gwarantować pewien poziom, może też pomóc w rozegraniu, bo przecież w przeszłości wielokrotnie to robił. Jednak te minuty, które spędził na parkiecie w Łańcucie, no nie były zbyt obiecujące, wręcz przeciwnie. Wadowski miał wielkie problemy w defensywie, w ataku też niewiele wnosił i mam nadzieję, że to był tylko taki wypadek przy pracy. Jeszcze raz podkreślę, nie oczekuję od niego cudów, ale od czasu do czasu wejdzie na te kilka minut i po prostu postara się utrzymać poziom naszej gry. Na chwilę obecną polską rotację Anwilu zamykają młodzi zawodnicy Filip Siewruk oraz Bartosz Łazarski. Tutaj wiadomo, jakie są oczekiwania. No nie ma zbyt wielkich, powiedzmy sobie szczerze, takie typowe uzupełnienie składu. Chociaż Siewruk w Łańcucie miał kilka dobrych momentów, miał kilka fajnych zagrań, w obronie też potrafił się zachować, jednak cały czas bolą mnie oczy, gdy pomyślę o tych jego dwóch rzutach z dystansu z dogodnych pozycji, gdy nawet nie trafił w obręcz. No troszkę to tak rzuciło cień na ten jego nie najgorszy występ. Pozostaje trzymać kciuki, aby w przyszłości miał lepiej skalibrowany celownik. Jeśli chodzi o Polaków, to jeszcze nie wszystko, bo przecież jak już wspomniałem, czekamy na powrót do zdrowia Łączyńskiego, ale jest jeszcze Maciej Bojanowski, który też leczy kontuzję i miejmy nadzieję, że wreszcie ją wyleczy, wreszcie wróci do gry w pełni zdrów, w pełni sił, bo już w przeszłości pokazał nam, że potrafi odgrywać ważną rolę, być znaczącym zawodnikiem. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to naprawdę wiele zyskamy, naprawdę będzie to bardzo obiecująco wyglądać. Już teraz jest dobrze, a jest światełko w tunelu, że będzie jeszcze lepiej. Jest naprawdę, jeśli chodzi o tę polską rotację, solidnie i wręcz bogato. No a jest jeszcze Luke Petrasek, który podobno czeka ciągle na polski paszport, pewnie jeszcze trochę poczeka, a jeśli Luke jeszcze dostałby to polskie obywatelstwo, to już w ogóle byłoby wow, byłaby bajka. Aczkolwiek powiem szczerze, że ja się na to nie nastawiam, nie napalam, raczej wykazuję tutaj cierpliwość. Co do samego Petraska, to jest już z nami trzeci sezon, ale ciągle nie zwalnia, ciągle utrzymuje wysoką dyspozycję. W dwóch dotychczasowych meczach rzucił łącznie 41 punktów, ciągle jest ta pewna rączka, ciągle jest zagrożenie na obwodzie, pod koszem, ciągle potrafi poskakać, polatać. No to jest Luke, którego dobrze znamy i którego chyba lubimy i szanujemy. Tutaj nie ma potrzeby, żeby się rozwodzić nad tym zawodnikiem. Jest dobrze i wierzę, że tak już pozostanie. No chyba że będzie jeszcze lepiej, to oczywiście nie ma nic przeciwko.
Z zagranicznych graczy, czy w ogóle z naszych graczy jeszcze wspomnę o jednym nazwisku, które bardzo lubię i szanuję. Janari Joesar. Rok temu był z nami, miał być wtedy filarem zespołu, ale niestety bardzo szybko złapał bardzo poważną kontuzję, która wykluczyła go z dalszej gry. Teraz troszkę niespodziewanie pewnego pięknego dnia przeczytałem, że Janari znowu będzie u nas grał. Przyjąłem to z wielką dozą radości, bo to naprawdę zawodnik, który potrafi wiele. Widać, że ten niedawny uraz pozostawia jeszcze na nim pewien ślad, jednak z meczu na mecz powinno być coraz lepiej, chociaż i tak już miał bardzo dobre momenty i pokazał rywalom, że te trójki to jest jego specjalność. Największą naszą bolączką na chwilę obecną, jeśli chodzi o zawodników, jest bez wątpienia Tanner Groves. Pierwszy roczniak, pierwsze starcie z europejską koszykówką i jak na razie wypada dla niego dość, dość boleśnie, bo coś chłopak jakby miał problemy z przestawieniem się na ten europejski basket, na ten dorosły, profesjonalny basket. Odstaje od rywali pod względem fizycznym, nie jest takim centrem, jakiego chyba wielu oczekiwało. Zaryzykuję nawet stwierdzenie, że w ogóle nie jest centrem, bardziej przypomina taką czwórko-piątkę. Strasznie odstaje od silniejszych rywali, w obronie przypomina tyczkę, która jest dość łatwo mijana i przesuwana. No nie wygląda to po prostu dobrze, chociaż na pewno Grovesowi nie można zarzucić braku chęci, braku aktywności, bo ten chłopak chce, ten chłopak ochoczo biega od kosza do kosza, próbuje, tylko że czasami właśnie próbuje tak na siłę, czasami ma chyba zbyt gorącą głowę, czasami wybiera naprawdę złe rozwiązania, podejmuje złe decyzje rzutowe i bywa na parkiecie bardzo zagubiony, jakby nie wiedział, gdzie ma się ustawić, co ma w danym momencie zrobić. No ciężkie starcie ma, ciężkie starcie z tą koszykówką. Dużo nauki przed nim i trzymam kciuki, aby nie wkradło się jakieś zniechęcenie do jego serca, bo jak już wspomniałem, serce do gry ma i czas powinien działać na jego korzyść. Nie mam zamiaru skreślać Grovesa, bo przykład Malika Williamsa z zeszłego sezonu dobitnie mi pokazał, że lepiej wierzyć. Poza tym mamy obecnie taki komfort, że naprawdę mamy silny, mocny, szeroki skład i możemy spokojnie czekać na rozwój tego gracza. Trener Frasunkiewicz też jestem przekonany, że nie brał kota w worku, wiedział, kogo kontraktuje i wie, co Groves może zaoferować, czego od niego oczekiwać, więc nam pozostaje po prostu czekać. Z innych bolączek, ale to już trochę tak na siłę, to martwi, boli mnie, nie, to za mocne słowa. Po prostu mam na myśli to, że Anwil czasami ma problemy z taką pewną dekoncentracją, nie potrafimy utrzymać odpowiedniego poziomu przez cały czas. Mamy momenty przestojów, delikatnych przestojów, które i tak nie szkodzą w końcowym wyniku, nie wprowadzają nerwowej końcówki. Jednak wolałbym tego unikać i jestem pewien, że nasz szkoleniowiec też będzie dążył, aby naprawić ten problem. Teraz tak tylko o tym wspominam, nie rozwodzę się nad tym tematem, bo to naprawdę na chwilę obecną nie jest jakiś wielki problem. Tylko coś, na co warto zwrócić uwagę.
w kontekście przyszłości. Z innych tematów, których nie mogę pominąć, już takich bardziej okołomeczowych, jest na pewno sprawa Szymona Szewczyka, a dokładnie zastrzeżenia numeru 33. To była podczas meczu z Treflem naprawdę wielka chwila, wzruszająca chwila. Wiem, że nie wszyscy popierają tę decyzję i rozumiem argumenty, jednak ja jestem po przeciwnej stronie i dla mnie to był dobry wybór. Szewcu na to zasłużył. Szewcu spędził u nas kilka sezonów, wywalczył praktycznie wszystko, co było do wywalczenia, zostawiał serce na parkiecie. Miał zawsze bliski kontakt z kibicami. Mam wrażenie, że czuł ten włocławski klimat i o tym nie należy zapominać. To też jest bardzo ważne w takim docenieniu zawodnika. Tutaj nie chodzi tylko o cyferki osiągane na parkiecie, tu chodzi też o inne czynniki, tu chodzi też o serce, a jestem pewien, że serce Szewczyka jest w niebiesko-biało-zielonych barwach. Tyle mam do powiedzenia w tym temacie. Szewcu, dzięki za wszystko. Będziemy pamiętać na pewno. Z innych spraw Chase Simon zakończył karierę, co było dla mnie sporym zaskoczeniem, bo to jest zawodnik z rocznika 89, czyli jeszcze wcale nie aż taki stary gracz, wiek chociażby Kamila Łączyńskiego czy Mateusza Kostrzewskiego. Jeszcze niedawno Amerykanin z powodzeniem grał we francuskim Dijon, a teraz nagle boom, koniec kariery. Cóż, jego decyzja, może były za tym inne sprawy. No nie wiemy, nie wiemy tego, nie wiemy, ale na pewno Simonowi też chciałbym podziękować, bo też jest ważnym zawodnikiem w historii naszego klubu, też odegrał bardzo ważną rolę w historii Anwilu i tego też nie zapomnimy. Nie ukrywam, że było mi bardzo miło, gdy czytałem o tej decyzji na jego mediach społecznościowych i w tym wpisie wyraźnie podkreślił znaczenie kibiców Anwilu dla jego osoby. Docenił kibiców Anwilu, tak jak kibice Anwilu przez te lata doceniali grę Chase'a. To naprawdę bardzo miłe i pokazuje, że Anwil to coś więcej niż klub. Teraz Simon będzie miał znacznie więcej wolnego czasu, więc liczę, że zawita do naszego miasta, bo przecież został wybrany do drużyny 30-lecia, więc jeśli akcja Esencja drużyny będzie kontynuowana, a liczę, wierzę i nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej, no to Chase powinien zawitać do Włocławka i zapewne to będzie miłe spotkanie dla wszystkich. Zresztą tak samo jak w przypadku pozostałych graczy, którzy dostąpili tego zaszczytu. Zbliżając się do końca, jeszcze kilka słów o naszej lidze, która w tym roku zapowiada się niezwykle ciekawie, bo mam wrażenie, że wiele zespołów poczyniło obiecujące transfery, naprawdę ciekawi zawodnicy trafili do PLK.
I muszę przyznać, że miałem wielki problem, aby wytypować takich faworytów na papierze. Przed sezonem brałem udział w standardowej już zabawie na Twitterze, znaczy teraz to jest platforma X, no ale Twitter zawsze w sercu. W zabawie, którą organizuje Damian, kibic Anwilu, pseudonim Pokal. Swoją drogą, jeśli nie obserwujecie jego konta, to popełniacie wielki błąd. Koniecznie obserwujcie. No i tam trzeba było wytypować końcową tabelę PLK. I tak usiadłem do tej zabawy, tak mówię, kurczę, kogo tutaj ustawić, na jakiej pozycji. Popatrzyłem po tych składach, pomyślałem, pokombinowałem i wyszło mi, że widzę 6 zespołów, które powinny walczyć o pierwsze miejsce. Oprócz nas mam w tym gronie Stal Ostrów, mam w tym gronie oczywiście mistrza Polski King Szczecin, Legię Warszawa, Śląsk Wrocław oraz Trefl Sopot. Każda z tych ekip ma na pewno spory apetyt, ma spory potencjał, aby o to walczyć. To zwiastuje naprawdę ciekawe, naprawdę emocjonujące zmagania, gdzie wiele rozstrzygnięć będzie sprawą otwartą. Tak tylko zdradzę, że w tej zabawie na pierwszym miejscu wytypowałem nasz Anwil. Bukmacherzy sądzą podobnie, więc to w pewien sposób budujące. Te pierwsze kolejki pokazały jednak, że nasza PLK jest ligą szaloną, nieprzewidywalną, gdzie po prostu wszystko jest możliwe. Faworyci zgubili punkty, przegrali mecze, a na prawdziwe zaskoczenie wyrósł zespół MKS Dąbrowa Górnicza. Ekipa z południa Polski odniosła 2 zwycięstwa, pokonała mistrza Polski, pokonała wicemistrza Polski i to naprawdę budzi podziw. Hiszpański trener Boris Balibrea zbudował tam bardzo ciekawą ekipę, która no chyba będzie czarnym koniem w obecnych rozgrywkach. MKS świetnie wystartował, jednak przed nimi niezwykle ciężkie spotkanie, bo przyjeżdżają do naszego Włocławka i naprawdę liczę na to, że czeka ich tutaj zimny prysznic. Chociaż musimy być gotowi na ciężką przeprawę, podczas której nie będzie miejsca na odpuszczanie. Mecz z MKS-em już w najbliższą niedzielę o godzinie 19:30 w Hali Mistrzów. No i myślę, że będzie się działo. Dobra, czas zakończyć pierwszy odcinek Anwilowych Wieści. Dziękuję za wysłuchanie. Za wszelkie uwagi będę bardzo, bardzo wdzięczny. O kilku sprawach zapomniałem oczywiście dzisiaj powiedzieć. Niektóre wątki rozwinę w kolejnych odcinkach, wrócę do nich. No a co, na dzisiaj to tyle. Jeszcze raz dzięki i do następnego. A, na do widzenia powiem jeszcze tylko, że ta drużyna ma naprawdę ogromne możliwości, ogromny potencjał. Oglądanie tej drużyny sprawia mnóstwo radości, więc tym bardziej wspierajmy, dopingujmy, oglądajmy, trzymajmy kciuki. I to tyle. Cześć.